Vlogmas numer 8.
We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Jak tak dalej pójdzie, to tegoroczny vlogmas zostanie okrzyknięty najbardziej mokrym, deszczowym vlogmasem na YouTubie, ale może to i dobrze, bo chociaż będzie się wyróżniał na tle innych vlogmasów. Dzisiejszy odcinek miał być spacerem po 13. dzielnicy Paryża, którą już wspólnie kiedyś zwiedziliśmy. Dzisiaj chciałam tutaj przyjść, poszukać świąt, jednak pogoda moje plany pokrzyżowała. Teraz akurat jest okno pogodowe i przez najbliższe 10 minut ma nie padać, ale generalnie leje tak, że dajcie spokój. Ogólnie mam wrażenie, że leje za każdym razem, kiedy ja wychodzę z domu, ale to może dlatego, że leje praktycznie codziennie. Wczoraj miałam podejście do spaceru po Saint-Germain i już chciałam naprawdę vlogmasy zawieszać. Do tego stopnia ten deszcz jest okropny ostatnimi czasy, ale daję sobie jeszcze jedną szansę, bo już jesteśmy za połową, więc no szkoda by było to wszystko marnować. Także spacerku jako takiego po 13 dzielnicy nie będzie, ale pokażę Wam dwa miejsca, które planowałam Wam dzisiaj pokazać. Pierwsze miejsce to Bercy Village, które już zapewne kojarzycie. Centrum handlowe na świeżym powietrzu w formie takiego małego, starodawnego miasteczka. Święta tam mają być kosmiczne, więc pójdziemy sprawdzić, czy faktycznie takie się zapowiadają. I drugie miejsce, które chcę Wam dzisiaj pokazać, to sklep. <laughs> Nie byle jaki sklep, bo sklep ogrodniczy, ale ja nie wybieram się tam dzisiaj po roślinki. Praktycznie za każdym razem, kiedy próbuję coś na YouTubie obejrzeć, wyskakuje mi reklama tego sklepu. Podobno są tam fantastyczne dekoracje bożonarodzeniowe. Najlepsze podobno w całej Francji, więc pójdziemy zobaczyć, czy faktycznie tak jest, a nuż sobie coś kupię, bo nie mam dekoracji w domu i mój dom wcale nie przypomina w tym momencie wioski Świętego Mikołaja. Także idziemy zobaczyć te dwa miejsca w 13. dzielnicy i myślę, że wkleję Wam te materiały do następnego vloga. Wtedy ten vlog będzie trochę dłuższy. Także 3, 2, 1, startujemy.
Tegoroczne dekoracje świąteczne w Bercy Village totalnie idą w kosmos. I to dosłownie. Nad alejką świecą instalacje z Saturnem, Księżycem i całymi konstelacjami zamiast klasycznych bombek, więc mamy wrażenie, jakbyśmy spacerowali pod rozświetlonym niebem pełnym gwiazd. Najlepiej wygląda to po zmroku, kiedy światła odbijają się w brukowanej uliczce i robi się wtedy mega filmowy klimat. To fajna, nowoczesna wersja świąt, nadal przytulnie i magicznie, ale z takim wow za każdym razem, gdy podnosimy głowę. Także kosmicznie jest, świątecznie też. Także myślę, że w okolicy świąt warto tutaj wpaść. Na pewno te wszystkie ozdoby bardziej efektywnie wyglądają wieczorem, kiedy robi się już ciemno, ale teraz też nie jest źle, szkoda tylko, że pada, no bo naprawdę niszczy to trochę atmosferę. Truffaut to francuski sklep ogrodniczo-dekoracyjny znany z roślin, akcesoriów do domu i bogatej oferty sezonowych ozdób. Tegoroczne dekoracje świąteczne w Truffaut robią ogromne wrażenie. Całe alejki są wypełnione światełkami, bombkami i gotowymi aranżacjami, które od razu wprowadzają w świąteczny nastrój. Widać tu różne style, od klasycznych czerwieni i złota, przez naturalne motywy inspirowane lasem, aż po bardziej eleganckie i nowoczesne dekoracje. Spacer po sklepie przypomina małą świąteczną wystawę i daje mnóstwo inspiracji do udekorowania domu lub wyboru prezentów.
Jest już parę dni później, pogoda o wiele lepsza i żeby jakoś uratować tego vloga, to zabieram Was pod główny ratusz Paryża. Są tutaj dwa miejsca, które mam nadzieję uda mi się Wam pokazać. Najpierw dom towarowy BHV Marais. Nie wiem, jakie tam są dekoracje, zobaczymy. W każdym razie inauguracja tych dekoracji była huczna, a później pójdziemy zobaczyć, jak wygląda zaczarowany las, bo tak się to miejsce o tej porze roku nazywa, pod głównym ratuszem Paryża. I powiem Wam, że ostatnio ten dom towarowy jest znany głównie z tego, że zainstalował się tutaj stacjonarny sklep Shein. Zrobiła się z tego wielka afera na skalę całego kraju. Także aktualnie ten dom towarowy się zbyt dobrą opinią nie cieszy.
Tegoroczne dekoracje świąteczne w BHV Marais są utrzymane w motywie Rêverie de Noël, czyli poetyckiej, sennej wizji świąt. Całość opiera się na delikatnych światłach, zimowych symbolach i spokojnej, eleganckiej estetyce. Inauguracja dekoracji odbyła się 18 listopada i towarzyszył jej pokaz światło-dźwięk na fasadzie sklepu oraz występy piosenkarzy Vincenta Niclo i Vity, którzy oficjalnie otworzyli sezon świąteczny w BHV Marais.
Dekoracje takie sobie, nie są to Galeries Lafayette, Printemps ani Le Bon Marché, ale robi to robotę. Pewnie wszyscy byśmy przeżyli, gdybym się tam w tym vlogmasie nie wybrała. Ogólnie jakoś mało ludzi jak na tego typu sklep. No, podejrzewam, że ten cały skandal raczej klientów temu miejscu nie przysporzył. No ale idziemy zobaczyć, co tam się pod tym głównym merostwem Paryża dzieje. Z daleka zapowiada się naprawdę ciekawie, o wiele lepiej niż w zeszłych latach, więc no pójdziemy zobaczyć, jakoś tego vloga uratujemy.
Forêt Enchantée pod ratuszem Paryża to jedna z najbardziej klimatycznych, świątecznych instalacji w mieście. Motyw zaczarowanego lasu opiera się na podświetlonych drzewach, leśnych zwierzętach i baśniowych elementach inspirowanych naturą i zimą. Całość tworzy spokojną, magiczną atmosferę, która kontrastuje z miejskim zgiełkiem wokół. Spacer po tej przestrzeni daje wrażenie wejścia do świątecznej opowieści, prostej, poetyckiej i bardzo paryskiej.
Powiem Wam, super sprawa, jeśli jesteście gdzieś w okolicy, no to polecam, bo jest znacznie lepiej niż w zeszłych latach. Także no na miłe świąteczne popołudnie w Paryżu w sam raz. Są dekoracje, są światełka, także no prawdziwy, zaczarowany las, powiedziałabym. W zeszłym roku, z tego co kojarzę, nic się tutaj nie działo, bo trwały prace właśnie tutaj na tej przestrzeni. Sadzono drzewa, tworzono las. Wszelkie imprezy, jarmarki zostały przeniesione na plac Concorde, a w tym roku już wszystko wróciło pod ratusz. No i ja naprawdę w tym roku jestem pod wrażeniem, bo dzieje się. Jest i jarmark, i karuzela dla dzieci. Karuzela, która jest elementem chyba każdego francuskiego jarmarku. I ta karuzela, słuchajcie, ona jest w tym roku dla wszystkich dzieciaczków darmowa. I ja w tym miejscu już się z Wami dzisiaj żegnam. Mam nadzieję, że ten dosyć dziwny, bo połączony z dwóch dni vlogmas Wam się podobał. I widzimy się już niedługo w kolejnym vlogmasie z Paryża. A bientôt!